Kochani przyjaciele Fabryki Kukurydzy, dziękuję Wam. Minęło 10 lat, jak mi zaufaliście, jak dzięki Wam pokochałem rolnictwo na nowo. Razem z Wami tworzymy Fabrykę Kukurydzy. Dziękuję za wszystko. Dziękuję za zaufanie i za czas wspólnie spędzony. Panie Jacku, Panie Jarku, w imieniu swoim oraz moich pracowników dziękujemy. Dziękujemy za pomoc, jaką nam po prostu ofiarowaliście przy organizowaniu Święta Kukurydzy w Rostkach. Bez Was Fabryka Kukurydzy nie istnieje. Bardzo dziękuję. Panie Jacku, Panie Jarku.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy. I my, panie Konradzie, jako rolnicy wsi Rostki też dziękujemy za współpracę z nami, za to, że pan dba o nas. No i w miarę ceny są produktów.
Cieszę się, panie Jarku. Życzę owocnej współpracy razem z Fabryką Kukurydzy.
Dziękujemy.